Wiem, że pozostanę. Nauczanie domowe, 24 kwietnia. List do Filipian, rozdział 1, wersety od 20 do 30. Chrystus będzie uwielbiony w moim ciele, czy to przez życie, czy przez śmierć. Dla mnie bowiem żyć to Chrystus, a umrzeć to zysk. Jeśli bowiem żyć w ciele to dla mnie owocna praca, co mam wybrać? Nie umiem powiedzieć. Z dwóch stron doznaję nalegania. Pragnę odejść, a być z Chrystusem, bo to o wiele lepsze. Pozostawać zaś w ciele to bardziej dla was konieczne. A ufny w to wiem, że pozostanę i to pozostanę nadal dla was wszystkich, dla waszego postępu i radości w wierze, aby rosła wasza duma w Chrystusie przeze mnie, przez moją ponowną obecność u was. Tylko sprawujcie się w sposób godny Ewangelii Chrystusowej, abym ja, czy to gdy przybędę i ujrzę was, czy też będąc z daleka, mógł usłyszeć o was, że trwacie mocno w jednym duchu, jednym sercem walcząc wspólnie o wiarę w Ewangelię i w niczym nie dajecie się zastraszyć przeciwnikom. To właśnie dla nich jest zapowiedzią zagłady, a dla was zbawienia, i to przez Boga. Wam bowiem z łaski dane jest to dla Chrystusa, nie tylko w Niego wierzyć, ale i dla Niego cierpieć, skoro toczycie tę samą walkę, jaką u mnie widzieliście, a o jakiej u mnie teraz słyszycie. W tym serdecznym liście do Filipian Paweł dzieli się sercem z tymi, którzy byli dla niego przyjaciółmi i pokazuje powody przebywania na ziemi. Tym podstawowym jest uwielbienie Boga w ciele. To jest podstawowy powód. I to podkreśla Paweł, że to uwielbienie dokonuje się zarówno w tej aktywnej stronie życia, ja coś robię, jak i w tej pasywnej stronie, ja to życie oddaję. Kończy się życie na tym świecie i też w tym jest uwielbiany Bóg. Ale skupia się tutaj Paweł na powodach przebywania na ziemi w tej relacji do drugiego człowieka, do ludzi. To oddanie chwały Bogu poprzez budowanie relacji. I Paweł wymienia to bardzo precyzyjnie. Najpierw mówi, że to przebywanie na ziemi jest dla wszystkich. Podkreślona jest więc służba, że ja żyję po to, żeby mogły zostać objawione Boże dzieła, żebym mógł dla innych coś dobrego zrobić. Po drugie, wymieniona jest owocna praca. Chodzi więc o to, żeby nie uchylać się od tego, nie cofać się, nie unikać zaangażowania, pracy i wysiłku. Po trzecie, jest Paweł świadom tego, że poprzez swoją obecność ma dawać postęp tym, którzy się z nim spotykają. To piękne, że Paweł rozumie, że nasza obecność na świecie daje rozwój i nam, i innym. Kolejny powód to jest radość w wierze. Zatem głoszenie i słuchanie, posługiwanie sobie nawzajem i radość z tego wynikająca. Radość z takiego właśnie życia blisko Boga. Radość ze wspólnego dzielenia się wiarą. Pokazuje też Paweł świadectwo. Wzrost dumy w Chrystusie. No właśnie ze względu na to, co widzimy w drugim człowieku. Wzrost takiego poczucia to jest coś wspaniałego, fantastycznego. Ja podziwiam i sam mogę też coraz bardziej rosnąć w tym właśnie, że jestem dumny, że są tacy święci, że ja też przynależę do takiego grona. I ostatni element tu wymieniony to jest obecność we wspólnocie. Tworzenie, budowanie, trwanie, odwiedzanie, spotykanie. To jest cudowna rzecz. I Paweł mówi, po to jestem na ziemi. Jesteś na ziemi po to, by budować wspólnotę. To jest motyw, to jest motor napędowy twojego postępowania, działania, myślenia o tym, żeby ostatecznie oddać chwałę Bogu. Zadanie dla ciebie na dziś. Który z dzisiaj wymienionych elementów pobytu na ziemi powinieneś wzmocnić, bo może osłabł? Może to jest służba, może owocna praca, może rozwój, może radość w wierze, może wzrost świadectwa, może obecność we wspólnocie. Który z tych elementów powinieneś wzmocnić? Zrób to. Błogosławić Ci w tym będzie Ojciec, Syn i Duch Święty.